Siemanko, z tej strony Taniec Balki Mikołaj i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy na serio robić coś naprawdę kozackiego, bo będziemy musieli, tak szczerze, rzucić piłkę na ten dach. Wiem, że to jest ten, no ten, jak to się nazywa, strych, ale <laughs> nie no, żartuję, że nie będziemy robić to na stodole. Będziemy coś robić na trampolinie? Oczywiście, że nie. No co wy myśleliście, że ja o tej porze roku, gdzie jest zimno na dworzu, będę skakał na jakiejś trampie, która jest jeszcze zepsuta, bo skakałem tak mocno, że się trochę popsuła. No i teraz czekamy na kolejne części. Mój tata zamówi je za jakieś w lato, żeby mi to naprawić. A ja będę teraz skakał na jakiejś trampolinie i rzucać piłkę na jakiś gówniany dach? Nie wiem, o co mi chodzi, ale jestem naprawdę chory, bo przez te głupie lekcje zdalne nienawidzę ich, bo lekcje zdalne są tak mądre, jak połowa ludzi w klasie, która nagle mówi, że wiedzą, że hot dog to inaczej po angielsku gorący pies. I kto jest tu teraz debilem? Chyba nikt. Chyba nikt, ale muszę się trochę uspokoić i powiem wam naprawdę, co dzisiaj robimy. No tak naprawdę dzisiaj chciałem porozmawiać o Naruto i chyba tak zrobimy, bo się pytaliście, jak jeszcze ten gówniany wiatr, no żeż kurwa. No żeż kurwa. Będziemy dzisiaj gadać o Naruto, bo się pytaliście, jakie anime lubię. No to szczerze lubię anime Naruto, tylko musimy to chyba zrobić na dworzu, bo w domu mi się nie chce nagrywać, bo jestem szczerze dopiero po lekcjach i jakbym to teraz zrobił, to by był trochę przypał. Bo muszę trochę odpocząć od telefonu i się trochę przewietrzyć, to zrobiłem tak, że po prostu to będę robił na dworzu. Pogadajmy o jak ja lubię po prostu Naruto. No to tak, pierwszy Naruto obejrzałem około 6 miesięcy temu. Potem w 2 miesiące albo miesiąc temu skończyłem chyba Shippudena. Nie, zwykłe Naruto skończyłem około 55 miesięcy temu. Albo nie wiem kiedy. Albo był wtedy lipiec, albo sierpień. Nie wiem, czy to jest 5 miesięcy, czy ileś tam, ale to może być te miesiące albo coś w tym stylu. Skończyłem wtedy zwykłe Naruto, Naruto te pierwsze.
Potem oglądałem Naruto Shippudena, które skończyłem 3 miesiące temu. No i właśnie teraz oglądam Boruto. I tak szczerze to po Boruto chcę pójść do z Naruto i znowu obejrzeć całego Shippudena i tak Boruto, Boruto, zwykłe Naruto, Shippuden. I tak co chwila, jeśli pojawi się nowy sezon albo Boruciaka, albo jakiegoś tam. I mogę wam też powiedzieć, które części grałem w Naruto. Moje pierwsze Naruto, które grałem, to Naruto Ninja Storm Generation. Chyba to było pierwsze, które grałem na PS3. Potem był Naruto Storm trójka, Ultimate Ninja Jutsu coś tam trójka. Potem poszłem do dwójki, której jeszcze nie skończyłem. No i ostatnio zacząłem grać w czwórkę. Cześć! I no tak. No i skończyłem chyba teraz chyba 40 odcinek Boruciaka i się już trochę zanudziłem. I o czym mogę jeszcze tu gadać? No tak szczerze to o niczym. Co powiem wam z oglądaniem. Boruto, Naruto i jakieś tam gówno. Mogę wam jeszcze powiedzieć, w jakiej kolejności gra się w Naruto. Najlepiej zacząć od w sumie Ninja Storm dwójki, bo tak szczerze, jak się gra w dwójkę, której jeszcze nie skończyłem, nie wiem jaki jest koniec, obejrzę sobie na YouTubie, bo już rzadko gram na PS3, a teraz na PS4 częściej gram. Jak można sobie tak, powiem wam jedną rzecz. Nawet nie w cały miesiąc, w jakieś 3 miesiące można skończyć Ninja Storm trójka, ale mi się nie chce to grać, tylko czasami sobie tam gram, bo moi koledzy uwielbiają tą czymś i moi koledzy to skończyli tak równo z 2-3 miesiące, fu, nie 2-3 tygodnie. I to po prostu słaba fabuła. Naruto jest trochę dziwny, walka jest po prostu taka nudna jak po prostu, nie wiem, jak w zwykłym Naruto. I tylko co mi tam się przypodobało, to walka z Uzumaki. Nie Uzumaki, tylko tego Homochimaru, czy jak on miał tam. I ta walka była w sumie fajna. I szczerze z tamtej gry to dalej jeszcze nie grałem, bo mi się po prostu nie chce. Ten Naruto jest tak po prostu beznadziejny, że daję mu tak góra dwie gwiazdki, po Orochimaru jest po prostu jedyną z najlepszą walką i jakby jej nie było, to bym dał 0, bo by była coraz bardziej do dupy, tak szczerze. Dalej może będzie chyba Storm Trójka, moim zdaniem. Skończyłem ją całą w 2-3 tygodnie. Tylko dlatego, że nie mogłem przejść chyba 3 chapterków. I to jest tak w sumie moja tak jakby ulubiona część, bo oczywiście nie są to wszystkie ulubione chaptery. Potem jest czwórka, Naruto Ultimate Jujutsu, coś tam chińskie, jakieś tam badziewia. Czwórka jest na tyle dobra, że szczerze polubiłem ją tak mocno, że zapomniałem Ninja Storm trójki, która była na tyle słaba, że już prawie z tą słabością przebiła dwójki, ale tam jeszcze Obito był w porzo, jak go się ujawniło z tą białą maską. Chapterek jeszcze też było fajny, jak spotkał się Naruciak z, jak to się nazywa, swoją mamą i ojcem. Kakashi się zdenerwował na tego, jak on się nazywa? Nie, Sasuke się wkurzył na Naruto. No i to było też dobra walka i sobie urwali ręce i jest spoko tam. I jest jeszcze 4, którą jeszcze całej nie przeszedłem, bo zacząłem dopiero w nią grać i to jest super. Albo jak się poplątałem w językach, to przepraszam, pomogłem jakoś rzecz mówię, bo dopiero mam zryty beret od 8 do 11, znaczy od 9 tak w sumie, ale mieliśmy od 8:55 lekcję. Więc tak, no i na pierwszym miejscu na podium ląduje Ultimate Jujutsu Generation i to jest taka fajna fabułka, że po prostu możesz wybierać po prostu sobie chaptery. Jak masz sobie odblokowanych na przykład chapter Naruto, młody Naruciak, tam wszystko, to jest po prostu mądrzejsze Naruto niż reszta. No może jeszcze tam było, może Trójka, ale nie za bardzo, ale Generation jest taka fajna w sumie fabułka i mi się po prostu podoba i tam było spoko dużo postaci i się tak przy niej dobrze bawiłem, że no zapomniałem, że mam jeszcze kilka innych gier, które chcę zagrać. I ile ja ją skończyłem? W 2 tygodnie po tym, jak zacząłem ją 2 tygodnie po tym, jak skończyłem tróję. Nie, tróję, tak. I tróję jak skończyłem i po 2 tygodniach skończyłem, a nie wiem ile skończyłem. Bo zapamiętam, za pierwszym razem przeszłem to w 2 tygodnie. Po drugim razem to był tydzień. No i jeszcze już, i to, a za trzecim to ja nie pamiętam. No i chcę po Naruto tamtym, chcę zagrać znowu w Generation, bo jest spoko. No i jak mam powiedzieć, miejsce czwarte zajmuje Ninja Storm 2. Jest to na tyle zwalona część, że lepiej, żeby jej nie było wcale. Albo mu się wydaje, czy tam lecą bociany do ciepłych krajów. Poczekaj. Wampa! Wampa! Spokój. No i to chyba wszystko. No i potem jest druga część, czyli zastanawiam się, czy nie czwórka. Nie wiem, mogę poprawić swoje słowo, jak zagram w tą część. Ale chyba ląduje tam czwórka na miejscu, chociaż ta pierwsza walka między Madarą a Hira coś tam była naprawdę spoko. A dalej jeszcze nie grałem, bo dopiero zacząłem fabułkę. I potem jeszcze było tak. Na trzecim miejscu, na drugim miejscu, tak, jest teraz trójka. Jest naprawdę w porządku ta część i naprawdę ją lubię. No i miejsce pierwsze, no to Generation, bo jest naprawdę bardzo fajna i naprawdę bardzo fajny wstęp jest, fajna muzyczka i po prostu fajnie się przy niej bawię. A jak chodzi o serial, no to trzecie miejsce zajmuje zwykłe Naruto, potem drugie jest chyba Boruto, a pierwsze jest wtedy Ten Naruto Shippuden. A jak się zapytacie o moje cztery ulubione postacie, to tak. Czwarty, no to jest Kakashi. Naprawdę polubiłem Kakashiego. Trzecia jest, tak szczerze, Orochimaru. Też jest spoko. Drugie jest ten, no, Itachi. A na pierwszym albo będzie Sasuke, albo tak szczerze to ten. Kurde, no jak on miał? Wypadło mi jego mózg. Fu. Chyba pierwszy będzie Sasuke i potem Itachi. I to są moje cztery ulubione postacie. Albo jeszcze może być tak, że może też być, że albo i... Nie, dobra, nieważne, co miałam powiedzieć. I bardzo też lubię wersję żaby Naruciaka. I to jest chyba wszystko. A Boruto, no, taki sobie. I dorosły Naruto jak najbardziej, tak samo jak dorosły Sasuke to tak samo. A dzieciak Sasuke, no to taki, no, szczerze, niedobrze mu się nim gra. Jest takim słabiutkim bobasem, tak mi się szczerze wydaje. No i co? Koniec tego gadania. Jeszcze dzisiaj zrobię pewnie jeden film. Chociaż nie obiecuję wam, ale może wam wezmę jeszcze jeden film. I jak oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarza. Walnijcie tutaj pod tym, no właśnie tym. I po prawej albo po lewej, po prawej stronie jest właśnie przycisk subskrybuj. Jak będzie szary i taki dzwonek, taki, który robi ping, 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 to właśnie zróbcie, żeby był właśnie taki. A ja się z wami żegnam. Do następnego. Cześć!